Cześć, witam was ponownie w Bulletstormie. Przypominam, że w ostatnim odcinku zjechaliśmy na dół do jakiejś podziemi, do jakiejś kopalni, ciężko powiedzieć do czego dokładnie. W każdym razie Serrano ma pomysł, jak wydostać się z planety przed wybuchem bomby i cały czas za nim podążamy. Zobaczmy, co stanie się teraz.
Behold the dirt pen, shitheads!
Damn, you weren't kidding. Big enough for 1,000 inmates.
28,000 to be precise.
So what's with the toxic waste?
Byproduct of the city's gamma filters. Officials stored it down here while they dug up the hills for a place to bury it.
Mean shit in those hills.
O, shit.
Yeah, well, the yardbirds were getting sick, dying, mutating, and what have you. So, <laughs> the goofball, miscreant ball tuggers decide to rise up and demolish the gamma filters. No more filters, no more waste.
Nothing to protect from the storms.
Convicts didn't think that far ahead.
What remains down here?
Dobra, uzupełnijmy sobie zapasy. Sporo zużyliśmy ostatnio dopalacza na tych wielkoludów. Tu jeszcze jeden magazynek i możemy iść dalej.
Big titty blowjob models with yellow fever. The fuck do I know?
Ta. Więc stąd wzięli się ci wszyscy mutanci na tej planecie, tak?
Hold it. No sudden movement.
Czy ja dobrze rozumiem?
This rickety old piece of shit is about to...
Ta. Amunicja była i jest nadal.
Hold on.
Au. Nie. Nie mutuj mi się tylko. Uciekaj stamtąd. Uciekaj, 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 uciekaj. Na górkę.
You gonna sit here douching in it or move your asses?
Gdzie ty? A, przewrócił mi się ekran.
Hold your breath.
Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj. Ja pieprzę. Naprawdę musieli nam tu kazać paść, nie? Nie dało się cholera inaczej. O nie, o nie.
Dickheads really picked the worst time to show up!
Spadaj, pajacu. Obaj spadajcie. Wszyscy spadajcie. Dobra, ta akcja łańcuchowa pozwoliła nam się obronić. Leją z tyłu. Jeszcze ktoś? Jeszcze jeden. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Lecą kolejni. Jeszcze, jeszcze.
Good to be back in the shit.
Wszystko. Uff, Bleh. Obrzydliwe. Lecimy dalej. Tak jak myślałem, że tu będzie pełno wypaleńców. O! Co to w ogóle jest? To wygląda
I am not picking up anything.
jak kosmici z Alien Swarma.
Oh, shit!
No, zajebiście.
Could use some help!
Aha.
This way.
Jestem oddzielony od nich. Bosko. No siemano. Nie, nie róbcie mi takich rzeczy. Po nóżce czy po czym? Po główce? A może bym tak... Ciekaw, czy go trafię. Aj, nie wyszło. Spróbujemy jeszcze raz. Dobra, nieważne, nieważne, zmieniamy broń. Dobra, <laughs> takie eksperymenty mogę sobie na przyszłość darować. Sami przyznacie. Dobra, jakoś to poszło. Wszystko? Wszystko. Co tam, cwaniaki? Pewnie też się ładnie napieprzacie. Wybuchaj, cholero. Ty też. Jeszcze coś? Wszystko. Ale ładnie punktów nabiłem tutaj w tym momencie. Szybciej, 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 szybciej. Jakoś tak się nie śpieszą specjalnie, nie? Wiedząc, że mają tylko 2 godziny na ucieczkę z planety. Mwahahaha. Oj. Trzymaj się, Serrano. Trzymaj, trzymaj. Jakoś mi ciebie szkoda specjalnie nie jest.
Y'all ain't shit for covering corners. Anyway, there's a door down here that I reckon.
Przysuń mi proszę windę.
You two lollipops get your It's down here! Bad trouble a knocking!
Ishi, there's a scaffolding on the other side. Come on!
No, dobra.
Spent the last 10 years dreaming of murdering Serrano. Saving him just don't sit right.
You could have killed him. You had opportunities.
Gotta get you out of here. Undo some of my mess.
O, nagle się odpowiedzialność w nim zrodziła. Ciekawe, zaprawdę.
Those many years ago, after we discovered the truth about Serrano, we could have disappeared into the outer quads, hidden and been safe.
Ciekawe.
But I dragged you all to the far reaches of the Dark Plains hunting the good general.
No sobie, kurwa, macie romantyczną wycieczkę robią teraz, no.
I know, Ishi.
I don't think you do. Your thirst to murder Serrano for his crimes was never about revenge. It was a righteous mission to avenge the many innocents he used us to kill. You led us on a quest for atonement, a chance to reclaim our souls.
No, teraz prawdziwy Ishi przemawia.
I always knew I would likely die for this pursuit.
Oh, you think too highly of my motives.
Ja pieprzę, lecicie w śliniaka, czy ratujecie świat, no?
No matter what happens, no matter what I say as I lose possession of my mind, know this. You are my brother. I followed you of free will, and I do not hold you accountable.
Whatever. I co z Serrano?
You remember the Novak job?
On tam został po drugiej stronie, nie?
Trishka was the girl. Yeah, Novak's daughter. And I failed to stop Serrano from killing her.
I had no idea.
Yeah. We're gonna get to that jump chute. I bet the moment we're clear of this hole.
We'll scalp that motherfucker.
Ciekawe, co będzie z tymi wiatrakami, bo coś będzie na pewno.
Freaks! Up above us!
Snajperzy.
Taking cover!
Ło, dobra. Czyli snajpera. Spoko, mam. Zaraz ich tu zmieciemy. No. <laughs> Blef, piękne. <laughs> To wyszło mi zupełnie przypadkiem, ale pewnie sobie zdajecie z tego sprawę. O, albo weźmiemy tego typa. O, nie da się, szkoda. Myślałem, że jest możliwość przycelowania teoretycznie w jednego gościa, a potem strzelenia w drugiego. To by był dopiero blef. Bo to, co robimy teraz, to raczej blefem ciężko nazwać. No, śmigamy, śmigamy. Rzucisz się gdzieś, czy nie? Aż w ostatniej chwili. Ja mogłem przecież tam beczki rozpieprzyć za nimi. Dopiero teraz zauważyłem. No trudno.
To the right!
Co to the right? Jeszcze gdzieś? O, faktycznie coś nas napieprza.
Zobaczymy, czy tam są jakieś beczki. Oczywiście, że są. Ale ich nie... O, trafiłem. Pięknie. Wszystko poszło? Wszystko.
Hey, work's done, General.
Błahahahaha.
You can come on out of your piss-soaked coward corner.
Always let underlings take care of the shit mopping.
You hear that, Ishi? Trudging through that radioactive goo mutated our good general into a giant pussy.
A, whatever. Naładujmy sobie snajperkę. Ciekawe w ogóle, jak się używa tego specjala do snajpery.
Come on, tunnel up ahead. Just hope Pussyzilla can fit through it.
My stąd przyszliśmy, czy tu idziemy? Nie, chyba stąd przyszliśmy. Znaczy stąd Serrano przyszedł. Czyli my gdzie mamy iść? Gdzie wy w ogóle poszliście sobie? Oni? Tam może? Tam pewnie. Oczywiście, że tutaj.
Toxic goo everywhere. Guess we know what twisted these inmates up.
O, czuję, że będzie tylko lepiej.
You don't know shit all. You're killing up Confederate citizens, boy. Tourists who missed the evac ships came down here to hide from the rampaging prisoner stock.
Oh.
Oh, Jesus.
Might have been some kindly school teacher, mother of three, you just got it.
Escape.
You should learn to better hide the elation in your voice.
Tak więc jesteśmy na tropie, podejrzewam. Co to jest? No. Korby. Myślałem, że to jakieś mięsko. Ciekawe, co się będzie działo. Z drugiej strony będą nas napieprzać, czy coś w tym stylu? No, oczywiście. A, fuck, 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 fuck. Dobrze, że się nie da spaść. Dobra.
Ballsy coming up!
Co to jest? A, o, nie, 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 nie.
Hey, they're not interested in us.
They are terrified.
No.
Ha ha! Grace, dear mother must be nearby, handing out pouch
O, ja pieprzę, dobra. Nadciągają robaczki z Alien Swarma. Dużo robaczków z Alien Swarma.
Look at that shit! Burning through rock!
Mutates full of radioactive hemolymph!
Te jakąś kwasową skórę mają w takim razie.
Stay close.
Wszystkie tam uciekły. Dobra, będzie trzeba trzymać daleko od nas. Może pistolecikiem mi powymiatam. Co wy na to? To the surface. Ciekawe, czy faktycznie plan Serrano się powiedzie. Zresztą na pewno się w jakimś stopniu powiedzie. Bo w grze pewnie na końcu przeżyjemy.
Some manner of migration.
Yeah, Juju.
Shit, nigga.
Got my keister in a pucker.
Ej, one też uciekają. To co, nie będziemy się musieli z nimi bić?
Never a good sign. There, that lift is operational.
Z zasobnika nic nie muszę brać, dopiero co używaliśmy. Od tamtej pory nie... O, wow. O nie. Czemu ja już to użyłem? Wyrzuć to. Ale spieprzyłem. Kurde, to było trzeba było podnieść później.
That was intentional!
<laughs> Tak, bo one są takie sprytne.
Destroy the lift! These little ball sacks are hunting us!
Don't let them near those cars! They're gonna melt the fucking turbine!
Skąd one będą przychodzić?
You call that shooting?
All used up.
No to all used up, widzę. Ale co ja mogę zrobić?
Not afford mistakes. Gears are half rotted.
Szybko, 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 szybko.
Fire, you limp dick hack!
A one wcale nie atakują nas. Nie podoba mi się to. Ciekawe, czy wytrzymamy. W ogóle powinien być jakiś pasek jednak życia w tej naszej maszynerii. I poza faktem, że ja tu wszystko trafiam, to Serrano i Ishi też powinni. No cholera, panowie, skupcie się trochę. A, zły moment na przeładunek, zły moment na przeładunek. Co już? Koniec? Dotarliśmy?
Too many to hold off!
That chamber is dead. Get inside.
Spieprzamy. Gdzie mamy iść? Tędy. Dobra. I co? I żadna walka się z tymi robaczkami nie odbyła.
That wasn't shit. Hate to see you shiver your way through a real fight.
Łe, nie podobało mi się to.
Trying too hard, General. Just relax. Let the overcompensating come natural-like.
No panowie, szybciej. Przypominam, że niedługo planeta wybuchnie. Znaczy planeta będzie się miała dobrze, ale wszystko co żywe na niej wybuchnie. Znaczy rozpadnie się, albo cokolwiek to tak naprawdę będzie.
Look at her! Look what you've Treasonous sons of whores done to my baby!
Ja jebie.
Clock is ticking. We need to get down there.
A, to jest statek Serrano! To jest ten, który on się tu rozbił.
That crane steel line will hold us.
Dobra. W takim razie, panowie, ciśniemy. Ja się tylko rozejrzę, czy coś tu jest do podniesienia. Nie chciałbym tu nic przygapić, ale nic nie ma, to na szczęście. Chwyć i śmigaj na dół. Dobra. Podejrzewam, że koniec rozdziału. Tak, koniec rozdziału. O, na statku widzę się zasiedliły nasze ukochane mutanty. No dobra, z nimi się zmierzymy w kolejnym odcinku. A póki co dzięki wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się i cześć.